Będą mnie osądzać za to, co się stało. Ktoś wskaże palcem i powie: Jest taka matka, która. Kobieta przerywa swoją wypowiedź, patrzy pustym wzrokiem w bliżej nieokreślonym kierunku, po czym dodaje: Nic takiego nigdy wcześniej się nie wydarzyło. Drogi kryminałto, zasubskrybuj nasz kanał. Dołącz do społeczności, by wspólnie z nami odkryć mroczny świat zbrodni. Kliknij również w ikonę dzwoneczka, który poinformuje cię o nowym odcinku naszego podcastu. Jeśli chcesz wesprzeć naszą pracę, możesz postawić nam wirtualną kawę lub zostać naszym patronem, wchodząc w linki znajdujące się w przypiętym komentarzu. Dziękujemy. Był chłodny marcowy dzień w południowym Maryland. Rumiesia Sims wolnym krokiem zmierzała w stronę cmentarza. Chwilę błądziła między kamiennymi nagrobkami, po czym zatrzymała się przy tabliczce z imieniem Jarier. Drżącymi rękami dotknęła chłodnej płyty, a jej oczy napełniły się łzami. Po chwili odparła, cześć baby, i sięgnęła po chusteczkę higieniczną z czułością i namaszczeniem wypolerowała nagrobek z wyrytymi zdjęciami pulchnego uśmiechniętego chłopczyka. Co się stało z jego małym autkiem? Tutaj leżał czerwony samochodzik. Gdzie jest samochód? Gdzie jest jego samochód? Mamo, rozejrzyj się, zobacz, czy widzisz samochodzik, zwróciła się do kobiety stojącej obok. Wontasza Sims próbowała uspokoić córkę, odwróciła jej uwagę, kładąc na grobie kolorowe kwiaty, które kupiły chwilę wcześniej w centrum handlowym Walmart. Kobiety chwyciły się za ręce, a Romesia zaczęła mówić. – Kochany panie, chcemy ci podziękować za twoje miłosierdzie i chwałę oraz za wszystkie łaski, które nam okazujesz każdego dnia – Chcemy Ci podziękować za to, że masz Dzjajer pod swoją opieką, gdzie możesz go pocieszyć, kochać i prowadzić. Chociaż czasy były ciężkie, nadal staram się zachować wiarę i modlę się, abyś został z nim, błogosławił go, opiekował się moją rodziną i pomógł nam iść dalej po czymś tak tragicznym. Nie wiemy kiedy, drogi pani, ale wiemy, że nadejdzie czas dla nas wszystkich i planujemy spotkać Jair pewnego dnia ponownie w niebie. Po zakończonej modlitwie, Romesia delikatnie pocałowała opuszki swoich palców i sześć razy dotknęła nagrobnej płyty, mówiąc – kochamy cię, baby, wrócimy. Wspólne chwile z Jair zostały uwiecznione na wielu zdjęciach, które zdobią ściany jej domu w urokliwym Woldorf, do którego przeprowadziła się tuż po wyjściu z więzienia Charles County Detention Center, opłaciła kaucję i wycofała się z życia pielęgnując pamięć o zmarłym synu. Pewnego wiosennego popołudnia, gdy słońce chyliło się ku zachodowi i rzucało ciepłe, złote światło na sfatygowane ściany, Romesia wyszła boso z sypialni. Zmierzała w stronę kuchni, mijając po drodze kolarz zdjęć poświęconych czteroletniemu Jamie. Skierowała wzrok na jego pierwszą fotografię, gdy tuliła go w ramionach chwilę po porodzie. Jej umysł skrywał wiele demonów, których głosy i twarze paraliżowały ją strachem. Była zawieszona między światem rzeczywistym. A tym, który malował się w jej głowie, tworząc abstrakcyjne i mroczne dzieła. Minęło sporo czasu, lecz ona nadal niemal całe dnie spędza w swoim pokoju, który opuszcza kilka razy w miesiącu, udając się na cmentarz lub na spotkanie z terapeutą oraz grupą wsparcia. Zażywa silne leki przeciwdepresyjne oraz przeciwpsychotyczne, od których przytyła ponad 30 kg. W towarzystwie dziennikarki Danin L. Brown z The Washington Post otwiera słoik majonezu, smaruje nim kromkę chleba i nakłada łyżkę tuńczyka, po czym sięga po szklankę soku. Sprząta okruszki z blatu, zabiera talerz z kanapką i wraca do swojego pokoju. Siada na łóżku. W środku pomieszczenia znajdują się dwa materace leżące na podłodze oraz zabawki jej zmarłego synka. Piłki, książki i pluszowe zwierzątka. Patrząc na maskotki mówi do Denin. Miał swoją ulubioną brązową małpkę. Nazywał ją swoim małym dzieckiem. Głaskał ją i mówił Idź spać, kochanie, tak jak ja robiłam to z nim. Kolorowe ubranka Jajer nadal spoczywają w szafie obok łóżka. Nie potrafi się z nimi rozstać, mówiąc Czasami łapię się na tym, że robię dziwne rzeczy, chwytam jego skarpetki i po prostu trzymam je w dłoni, albo jedną z jego zabawek, na przykład piłkę, cokolwiek, co pomaga mi poczuć z nim bliskość, wiedząc, że należy do niego. Jedno ze zdjęć znajdujących się w pokoju zwraca szczególną uwagę, gdyż towarzyszyło rozpaczliwym nagłówkom międzynarodowej prasy przez wiele tygodni. Fotografia została zrobiona zaledwie dwa miesiące przed śmiercią czterolatka, tuż po jego pierwszych postrzyżynach w centrum handlowym St. Charles. Romesia pochyla się nad synkiem, dotykając policzkiem jego twarzy. Uśmiechnięty chłopczyk spogląda w obiektyw. Aby ukoić morze zalewających ją emocji, słucha muzyki. Jej ulubionymi wykonawcami są nieżyjący już wokaliści. Zmarły na skutek strzelaniny Tupak Shakur oraz Alia, która straciła życie w katastrofie lotniczej. Romesia również pragnie śpiewać. Była solistką licealnego chóru. Jej głos jest mocny i czysty. Marzy o wokalnej karierze, lecz boi się reakcji otoczenia. Będą mnie osądzać za to, co się stało. Ktoś wskaże palcem i powie: Jest taka matka, która, przerywa swoją wypowiedź, patrzy pustym wzrokiem w bliżej nieokreślonym kierunku, po czym dodaje. Nic takiego nigdy wcześniej się nie wydarzyło. Podczas bezsennych nocy sięga po swój dziennik, w którym zapisuje marzenia, cele oraz plany na przyszłość. Prowadzi ten notes, aby uporządkować swoje myśli. Przed zajściem w ciążę z Jayer, studiowała anglistykę na Bowie State University, obecnie myśli o pielęgniarstwie. Kiedy zasypia, śni zazwyczaj o Jayer. Budzi się z poczuciem pustki i rozczarowania. Z trudem wstaje z łóżka, aby przeżyć kolejny dzień. Ukojenia szuka w modlitwie oraz w codziennej rutynie. Rok 2015 był dla 25-letniej Romerzy horrorem, którego fabuła toczyła się bez scenariusza. Od kilku miesięcy odczuwała niepokojące objawy, które znacznie wpływały na jej codzienne funkcjonowanie. Słyszała głosy i widziała obrazy, które nie miały żadnego przełożenia na rzeczywistość. Były to dźwięki, które wydawały się dochodzić znikąd szepty, krzyki lub rozmowy, postaci oraz przedmioty wzbudzające w niej dezorientację i lęk. Często reagowała impulsywnie, jej nastrój oscylował między głębokim smutkiem a nagłymi napadami agresji. Miała trudności z koncentracją, zapominała o codziennych obowiązkach. Jej były partner, James Donnell Lee, złożył prośbę do Sądu Najwyższego w dystrykcie Columbia o przyznanie mu samodzielnej opieki nad kilkuletnim Jair. Mężczyzna twierdził, że Rumesia stwarza zagrożenie dla dziecka. Kobieta udała się do lekarza psychiatry, który orzekł schizofrenię i przepisał jej leki przeciwpsychotyczne. 11 maja 2015 roku odbyła się rozprawa sądowa. James postanowił dać Romeshi kolejną szansę, aby nadal mogła połowicznie sprawować opiekę nad Jair, wierząc, że przyjmowane przez nią leki poprawią jej stan zdrowia. 22 maja 2015 roku. Romesia chwyciła za rączkę swojego czteroletniego synka i wspólnie ruszyli w stronę Placu Zabaw, znajdującego się w Wills Memorial Park w La Plata. Mieszkała wraz z matką w motelowym pokoju oddalonym o ponad kilometr od parku, w którym zamierzała spędzić czas z Jair. Kobieta od kilku dni nie przyjmowała przepisanych przez psychiatrę leków. Miała wrażenie, że jej nie pomagają, a wręcz sprawiają, że jej samopoczucie ulega pogorszeniu. Nie podzieliła się tą informacją z bliskimi, uważała, że samodzielnie zdołał poradzić się z chorobą. Kiedy weszli na plac zabaw, umieściła synka w huśtawce. Chłopczyk pragnął, aby mama bez końca kołysała go w wyżłobionym plastikowym siodełku. Było chłodne popołudnie. Po kilku godzinach zapadł zmrok. Kobieta próbowała wyciągnąć Jarier z siedziska, lecz nie była w stanie. Zaczął padać deszcz, a temperatura znacznie spadła. Ściągnęła płaszcz i okryła nim przemarznięte dziecko, mówiąc cicho: Nie martw się, ktoś nadchodzi, ktoś nadejdzie. Minęło 40 godzin, gdy jeden z mieszkańców okolicznych domów zauważył niepokojące zachowanie Romesji. Kobieta niemal dwa dni huśtała swojego synka, stojąc tuż za nim. Jej otępiały wzrok oraz nieruchoma twarz przyprawiały odreszcz. Mężczyzna postanowił zawiadomić policję. Przybyli na miejsce funkcjonariusze, dostrzegli zupełnie nieobecną i niereagującą na zewnętrzne bodźce młodą afroamerykankę. Podeszli do huśtawki. Chłopczyk, który znajdował się w siodełku, był martwy. Jego sino-niebieskie ciało zastygło, więc nacięli siedzisko, by wydobyć zwłoki. Przemarznięta i zdezorientowana kobieta została aresztowana i przewieziona na najbliższy komisariat policji. Nie do końca zdawała sobie sprawę z powagi sytuacji. Wierzyła, że funkcjonariusze przyszli pomóc jej synkowi. Patolog sądowy orzekł, że chłopiec zmarł z powodu hipotermii i odwodnienia. Romesia została oskarżona o zabójstwo i znęcanie się nad dzieckiem pierwszego stopnia. Groziła jej kara 45 lat pozbawienia wolności. Przed rozpoczęciem procesu kobieta złożyła wniosek z prośbą o łagodniejszy wyrok, przyznając się do zarzucanych jej czynów. 22 lutego 2016 roku w Sądzie Okręgowym Hrabstwa Charles rozpoczęła się pierwsza rozprawa. Biegły psychiatra sądowy orzekł, że stan zdrowia Romesi oraz kilkudniowe zaniechanie farmakologii bezwzględnie wpłynęły na jej zachowanie. Prokurator Okręgowy Hrabstwa Charles Tony Covington sprzeciwił się jego tezie, twierdząc, że czterolatek był torturowany przez wiele godzin, co w konsekwencji doprowadziło do jego śmierci. Obrońca z urzędu, Elizabeth Connell, odparła jego atak, mówiąc, Była po prostu uwięziona. To, co się działo, to było załamanie psychiczne, choroba psychiczna, która ją ogarnęła. I nadal pchała huśtawkę, nawet gdy jej syn tracił przytomność, a później zmarł. Sąd hrabstwa Charles uznał, że kobieta może pozostać na wolności, lecz musi spełnić następujące warunki: zobowiązać się do intensywnego nadzoru psychologów państwowych. Unikać kontaktu z dziećmi bez obecności opiekuna oraz regularnie poddawać się badaniom krwi, które mają wykazać, czy przyjmuje ona odpowiednie leki psychiatryczne. Wontasza Sims nie czuje żalu do córki, wierzy w jej niewinność oraz bezgraniczną miłość do syna, wyrażając swoje przekonanie w następujących słowach. Nawet w tym strasznym czasie, w najciemniejszym momencie swojego życia, ani na chwilę nie zostawiła go tam samego. Stała tam na zimnie i deszczu. Sama prawie dostała zapalenia płuc, zdjęła płaszcz, żeby zakryć jego ciało. Nawet wtedy nie straciła macierzyńskiego instynktu. Tragiczna historia Romesi wpisuje się w szerszy kontekst rodzinnych dramatów związanych z dzieciobójstwem. Jednym z przykładów jest Andrea Yates, która w 2001 roku utopiła w wannie piątkę swoich dzieci. Kobieta cierpiała na depresję oraz psychozę. Sąd uznał ją za niepoczytalną i skierował do szpitala psychiatrycznego, w którym przebywa do dnia dzisiejszego. Romesia z rozgoryczeniem w głosie mówi. Niektóre dni są gorsze od innych. Po prostu staram się mieć wokół siebie rodzinę i przyjaciół, którzy mnie kochają i wspierają. Ale są chwile, kiedy czuję się naprawdę przygnębiona i zdołowana. Nienawidzę tego, jak to się potoczyło, ale nie mogę nic zrobić, żeby to zmienić. Zawsze będę trzymać Dziayer blisko serca. Chociaż nie ma go tu fizycznie, wciąż czuję go duchowo. Wiem, że pewnego dnia znowu go zobaczę. Zaułek jest tunelem, jest zimno, bo słońce jest, jest późne popołudnie. Pozwól mi pójść do babci. Proszę cię, mamu. Kenkisi. Lot nad kukułczym gniazdem. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli zaciekawiła Was ta historia, a forma w jakiej opowiadałem, przypadła Wam do gustu, zasubskrybujcie nasz kanał, a kciukiem w górę wyraźcie swoje uznanie. Możecie również pozostawić po sobie ślad w formie symbolicznego komentarza. Dziękujemy.